Szczęść Boże. Kontynuujemy naszą katechezę o Wigilii Paschalnej. Mówiliśmy o tym, że Noc Paschalna nie jest jakimś pobożnym spektaklem, nie jest wspominaniem czegoś, co stało się kiedyś, ale że w niej poprzez znaki dokonuje się przejście Chrystusa. Najpierw poprzez znak światła, a potem w Słowie Bożym. Dwie kolejne części Wigilii Paschalnej to liturgia chrzcielna i liturgia eucharystyczna. Tutaj Pascha Chrystusa uobecnia się w znakach sakramentalnych. W poprzednich latach zdarzało się niejednokrotnie, że podczas Wigilii Paschalnej w naszej parafii był sprawowany chrzest. To jest bardzo dobra tradycja. Warto wiedzieć, że właśnie w naszej tradycji obrządku rzymskiego Wielkanoc od najdawniejszej starożytności była traktowana jako najlepszy czas na sprawowanie chrztu. Co więcej, w liturgii rzymskiej w całym pierwszym tysiącleciu chrztu udzielano zasadniczo tylko dwa razy do roku. W Wigilię Paschalną i w Wigilię Zesłania Ducha Świętego. A poza tym chrzczono tylko w niebezpieczeństwie śmierci. Potem dyscyplina się zmieniła, ale Wigilia Paschalna zawsze pozostaje bardzo stosownym czasem udzielania chrztu. W tym roku z konieczności ta część chrzcielna będzie ograniczona do odnowienia przyrzeczeń chrzcielnych, ale sam ten akt odnowienia naszego przymierza chrzcielnego ma ogromne znaczenie i z góry zachęcam wszystkich, którzy będą uczestniczyli w liturgii poprzez transmisję internetową, żeby ten akt odnowienia przyrzeczeń chrzcielnych potraktować bardzo poważnie. Ja myślę, że wszyscy lub przynajmniej prawie wszyscy słuchający tej katechezy przyjęli chrzest jako niemowlęta. I jest wtedy taka pokusa, żeby traktować chrzest jako coś, co dotyczy tylko małych dzieci. Mówiąc obrazowo, sam chrzest to jest jakby takie małe nasionko złożone w glebie naszego wnętrza i chodzi o to, żeby w ciągu całego naszego życia to ziarno przyniosło dojrzały plon życia wiary, nadziei, miłości. A można też użyć innego obrazu. Chrzest to jest jakby otwarcie bijącego źródła, a my sami jesteśmy jak gleba, która ma zostać nawodniona tą źródlaną wodą. I o to źródło trzeba dbać. Ono zawsze bije, ono jest niezniszczalne, ale może być przez nas zamulane, czy nawet przysypywane przez nasze grzechy, naszą duchową ospałość, naszą obojętność.
Wigilia Paschalna to moment odnowienia naszego chrztu. Dokonuje się to zewnętrznie w bardzo prosty sposób, poprzez sześć krótkich, prostych odpowiedzi. Najpierw pytania o to, czy wyrzekamy się grzechu, tego, co prowadzi do zła, oraz szatana, który jest głównym sprawcą grzechu. I tu pada nasze trzykrotne wyrzekam się. A potem trzy pytania o wiarę. Czy wierzymy w Boga Ojca, czy wierzymy w Jezusa Chrystusa oraz w Ducha Świętego i Święty Kościół. I tu pada nasze trzykrotne wierzę. Ten akt jest tak prosty, zewnętrznie tak prosty, że jest niebezpieczeństwo, że przejdzie niejako obok nas, że udzielimy tych odpowiedzi machinalnie, że będzie to tylko odprawieniem pewnego rytu, który nie dotknie naszego życia. Wyrzeczenie się grzechu i szatana nie polega na tym, że składamy przyrzeczenie, że już nigdy więcej nie zgrzeszymy. Nie w tym rzecz. Ale wyrzec się szatana możemy wtedy, kiedy najpierw rozpoznajemy, w jaki sposób on najłatwiej nas kusi, jakimi drogami do nas przychodzi. Wtedy to wyrzeczenie się grzechu i szatana mm, może być konkretne. Wtedy, wtedy możemy go dokonać w sposób rozumny, świadomy. To nie miejsce teraz, żeby bardziej szczegółowo o tym mówić, ale tylko wspomnę, że w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu słuchaliśmy Ewangelii o kuszeniu Jezusa na pustyni. I ta właśnie Ewangelia z czwartego rozdziału Ewangelii Świętego Mateusza jest wielką pomocą w rozpoznawaniu pokus, jakich my doświadczamy. Bo w tych trzech pokusach Jezusa zawierają się wszystkie nasze pokusy. W pokusie dotyczącej chleba zawierają się wszystkie pokusy związane z naszymi potrzebami, pragnieniami, pożądliwościami, z szukaniem zabezpieczenia. W drugiej pokusie, pokusie rzucenia się z narożnika świątyni, zawierają się pokusy instrumentalnego posługiwania się Bogiem dla swego egoizmu, pokusy błyszczenia, gwiazdorzenia, ale także pokusy narzekania na swoje życie, co jest formą yy, szemrania przeciw Panu Bogu, uciekania od tego, co w życiu zbyt szare, zbyt zwyczajne, od tego, co jest trudem, cierpieniem, no po prostu uciekanie od krzyża. I trzecia pokusa, pokusa władzy i bogactwa. Każdy z nas, jeśli choć tylko trochę zna siebie, to widzi, że ta pokusa jest zawsze bardzo aktualna.
Niezależnie od stopnia naszej zamożności i od pozycji w hierarchii społecznej. Jeśli widzimy, którędy, jak przeciwnik nas najłatwiej podchodzi, wtedy wiemy, czego się mamy wyrzekać, jakie drogi dla niego zamykać. To czasem może wymagać także jakiejś radykalnej życiowej decyzji. Oraz w jakie sfery swego życia mam szczególnie zapraszać Chrystusa jako Zbawiciela. I z kolei wyznanie wiary, to trzykrotne wierzę, nie polega tylko na uznaniu, że istnieje Bóg jedyny w Trójcy Świętej, ale na zawierzeniu, na oddaniu swego życia Ojcu, Chrystusowi jako Zbawicielowi, bez którego nasze życie jest, jest ciemnością, jest piekłem, i Duchowi Świętemu, pozwalając się Jemu prowadzić. I czwarta, ostatnia część Wigilii Paschalnej to Eucharystia. To jest szczytowy moment całej liturgii i jej zwieńczenie. No, część eucharystyczna rozpoczyna się od modlitwy powszechnej. To Eucharystia najlepiej, naj, najpełniej włącza nas w Paschę Chrystusa. Ilekroć przyjmujemy Komunię Świętą, przyjmujemy ciało Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Eucharystia to zadatek zmartwychwstania. Dzięki Eucharystii możemy całe nasze życie przeżywać jako naszą Paschę, jako nasze umieranie razem z Chrystusem po to, żeby wchodzić w Jego nowe życie. Kiedy udziela się Komunii Świętej umierającemu, to nazywa się ją wiatykiem, czyli pokarmem na drogę. Ale w pewnym sensie każda Komunia Święta jest wiatykiem, bo jest pokarmem na drogę do wieczności. Mówię teraz o Komunii Świętej w kontekście Wigilii Paschalnej i to może być dla Was najboleśniejszy moment całej liturgii, bo uczestnicząc w liturgii jedynie poprzez transmisję, nie da się sakramentalnie przyjąć Eucharystii. Ale to odczucie głodu Eucharystii, jeśli to odczucie przyjdzie, odczucie tęsknoty za nią, będzie, będzie samo w sobie czymś błogosławionym. Ta czasowa niemożność karmienia się Eucharystią może zaowocować tym większą gorliwością w przystępowaniu do komunii wtedy, kiedy obecne ograniczenia zostaną zniesione. I warto tu też sobie przypominać to wszystko, co kilka dni temu ksiądz proboszcz mówił w swojej katechezie o komunii duchowej.
Niech nam też pomaga pamięć o tych fragmentach Ewangelii, które mówią o przyjściu zmartwychwstałego Jezusa do uczniów pomimo drzwi zamkniętych. Spotkanie Chrystusa w sakramentach jest najpełniejszym sposobem tego spotkania, ale nie jedynym możliwym. Jeżeli oczekujemy Go z wiarą i z pragnieniem, On przychodzi, przychodzi do nas wszędzie tam, gdzie my aktualnie jesteśmy. Potem liturgia Wigilii Paschalnej zakończy się. I co dalej? Zobaczmy to na przykładzie apostołów z Dnia Pięćdziesiątnicy. W Dniu Pięćdziesiątnicy otrzymali Ducha Świętego, który dał im udział w zmartwychwstaniu Chrystusa. To był ten moment, który ich zmienił. Nie samo to, że wcześniej zobaczyli własnymi oczami Jezusa zmartwychwstałego. Piotr, który wcześniej wyparł się Chrystusa wobec służącej z pałacu arcykapłana, to otrzymawszy Ducha Świętego, odważnie wyznaje Chrystusa wobec samego arcykapłana. Przyjmuje karę biczowania i poczytuje sobie za zaszczyt móc cierpieć dla Chrystusa. Zewnętrznie nic się nie zmieniło. Zagrożenia pozostały te same. Problemy otaczające te same. Ale Piotr i inni uczniowie patrzą na wszystko w inny sposób, z innej perspektywy. I to samo może się stać naszym udziałem. Mamy trudny czas i czasy, które są przed nami, również będą niełatwe. Przyjście Chrystusa w Triduum, przyjście Chrystusa, który przez Ducha Świętego daje nam udział w swojej passze, nie usunie naszych zewnętrznych problemów, które nas otaczają, ale pozwoli nam inaczej na nie spojrzeć. Pozwoli inaczej je przeżywać. Wyzwoli nas od lęku. Po prostu pozwoli nam w każdych okolicznościach życia, także bardzo trudnych, wchodzić w naszą paschę razem z Chrystusem. Już wchodzić w krzyż naszego życia, ale w perspektywie zmartwychwstania. Tego sobie samemu i wam serdecznie życzę.